Cześć wszystkim. Witajcie na kanale Automac TV. Chiński producent Avatr, stworzony przez Changan, Huawei i CATL, zaprezentował elektryczny model 12 na salonie w Monachium. Avatr zaoferuje model 12 w dwóch wersjach napędowych. Podstawowa wersja ma akumulator litowo-jonowy 94 kWh od CATL, zasilający tylny silnik o mocy 308 km. Dostępna jest też wersja z dwoma silnikami o łącznej mocy 588 km. Również napędzana tym samym akumulatorem 94,5 kWh. Przed premierą pojazdu krążyły plotki, że będzie oferowany z akumulatorami 94 kWh i 116,8 kWh, jak w SUV-ie Avatr 11. Nowy elektryk ma 5020 mm długości, 1990 mm szerokości i 1460 mm wysokości. Rozstaw osi to 3020 mm, co czyni go nieco dłuższym od NIO ET. Avatr 12 ma elektrochromatyczny panoramiczny dach, skórę Nappa i zaawansowane oświetlenie ambientowe. Auto ma też system audio z 27 głośnikami, 3 naturalne zapachy i cyfrowe lusterko wsteczne. Avatr twierdzi, że 12 ma system jazdy Huawei 2.0 z 29 czujnikami, w tym trzema lidarami. Ceny i dostępność nie zostały jeszcze ogłoszone.